Rozmowa o 9.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
A w naszym studiu Ewa Rawa, lubuski kurator oświaty. Dzień dobry, pani kurator.
Dzień dobry, witam.
Uśmiechamy się, bo maturzyści właśnie już siedzą w swoich ławkach. W tej chwili pewnie otwierane są przygotowane dla nich zadania.
No właśnie 9:00.
Właśnie 9:00. Podobno w specyficzny sposób te zadania przyjechały. Niektóre koperty miały specjalne czujniki, kiedy są otwarte, kiedy nie. Te zabezpieczenia są coraz lepsze.
Co roku musi być tak, żebyśmy byli pewni, że nic się nie wydarzyło i mam nadzieję, że w tym roku też tak będzie. Jest 9:00 i nie mieliśmy żadnej informacji o tym, że coś jest nie tak, że są jakieś zakłócenia.
Mhm. No właśnie, będziemy oczywiście o tym wszystkim na bieżąco rozmawiać. Jak pani pamięta swoją maturę? Każdy z nas ma jakieś swoje takie prywatne, osobiste klatki, prawda? Takie w pamięci.
Moja matura, już nie powiem kiedy, bo było to dawno, w pierwszym liceum ogólnokształcącym w szkole, która jest mi bardzo bliska, bliska mojemu sercu, w Gorzowie Wielkopolskim. Ja zdawałam maturę pisemną w styczniu. To był taki czas, kiedy w pierwszym liceum realizowany był eksperyment, podczas którego uczniowie po spełnieniu pewnych warunków mogli zdawać maturę w styczniu. Były to egzaminy pisemne, a później w maju zdawaliśmy już tylko maturę z tych wybranych przedmiotów, do których od stycznia do maja mieliśmy czas, żeby się dobrze przygotować.
Mhm. Przygotować. Okej, ale nie było takich okoliczności przyrody jak teraz, tak? Kasztany nie kwitły.
Padał śnieg, to doskonale pamiętam, padał za oknami śnieg, więc był to styczeń.
Mhm.
No a teraz mamy maj i zupełnie inne warunki, okoliczności.
Tak jest. No i trochę inna matura niż ta z poprzedniego roku, prawda? Pierwsza dla czteroletnich liceów po likwidacji gimnazjów, więc można powiedzieć, że zakończył się pewien etap, albo kończy się pewien etap reformy.
Bo to jest pierwszy rocznik, chociaż w tym roku zdają maturę, można zdać maturę, czy maturzyści zdają maturę w dwóch formułach, bo zdają jeszcze uczniowie, którzy kończyli gimnazjum, ale to, tak jak pan redaktor mówi, jest to w tej formule 2015 i po raz pierwszy, ponieważ maturę zdają absolwenci ósmych klas szkół podstawowych, czyli tej ośmioletniej szkoły podstawowej, czteroletniego liceum i jest to matura w formule 2023.
Mhm. I czy to jest matura trudniejsza, łatwiejsza? Wiemy, że Więcej trzeba było przygotować materiału, chociażby z dzisiejszego polskiego, więcej lektur było do przerobienia w programie. Wraca matura ustna, teoretycznie trudniej niż w tych rocznikach, brzydko nazywając, pandemicznych.
Ale my wracamy, chociaż pandemia się jeszcze nie skończyła, ale wracamy i staramy się, żeby ta matura była już takim normalnym egzaminem, chociaż w pamięci organizatorów matury Ministerstwa Centralnej Komisji Egzaminacyjnej na pewno jest to, o czym pan redaktor mówi.
A to jest rocznik, który przeżył 2 lata z tych 4 właśnie.
Byli to uczniowie, którzy uczyli się zdalnie, więc matura też trochę inaczej wygląda, chociaż już wracamy do matury ustnej.
Wracamy do rzeczywistości. No matura ustna też ma swoje uroki, prawda? To jest dodatkowa rzecz, którą potem się długo pamięta.
Ale też ma też swój cel, bo ważne, żeby uczeń mógł wykazać się tymi umiejętnościami, które można pokazać w czasie właśnie rozmowy.
Mhm.
Matura ustna też ma to na celu. Umiejętność pokazania, czy potrafimy mówić, czy potrafimy rozmawiać, czy potrafimy wykazać się też wiedzą.
Mhm. Pani intuicja co mówi, jak jest młodzież przygotowana? Bo tak jak mówiliśmy, to jednak była szkoła z przygodami.
Ja wierzę w to, że uczniowie poradzą sobie z maturą. Nie jest to coś, z czym nie można sobie poradzić. Tysiące osób zdaje maturę, więc nie będzie problemu. Gdyby zdarzyła się taka sytuacja, że ktoś będzie niezadowolony ze swojego wyniku, może też poprawiać. Wszystko to po to, żeby uczniowie, obecni maturzyści, dzisiejsi maturzyści mogli dostać się na studia, które sobie wymarzyli, albo rozpocząć taką karierę zawodową, jaką by chcieli, więc to jest ważny egzamin w życiu młodego człowieka, ale myślę, że nie słuchają nas już dzisiaj <laughs> o tej porze maturzyści, ale na pewno słuchają rodzice, więc proszę być spokojnym.
A rodzice.
Wiem, że spokojnymi, wiem, że poradzą sobie państwa dzieci. Wiem, że się też państwo denerwują, ale wszystko będzie dobrze.
Dzisiaj polski, jutro język obcy, tak?
Tak.
Angielski, w poniedziałek matematyka. Trochę inna chronologia niż my pamiętamy.
Tak, po prostu ustalono z jakiegoś powodu. My dostosowujemy się do takiego harmonogramu, więc tak będzie i tak też są przygotowani dyrektorzy, tak są przygotowane szkoły, bo ja chciałabym tylko przypomnieć, że również szkoły, dyrektorzy przygotowują się do tego egzaminu. Odbywały się matury próbne i matury próbne zawsze mają, czy w ogóle egzaminy próbne, bo za moment też przecież egzamin ósmoklasisty. Mają to na celu, żeby też przerobić formę organizacji tych egzaminów, więc też do tego są przygotowani dyrektorzy, przygotowane szkoły, żeby ten egzamin mógł przebiegać w dobrych warunkach, no i tak jak to powinno być zgodnie z harmonogramem.
Mhm. I teraz pytanie chyba bardziej od rodziców niż od samych uczniów, maturzystów. Dlaczego wyniki dopiero w drugiej połowie lipca? Czemu tak długo musimy czekać?
7 lipca.
7, okej, to dlaczego w lipcu?
Myślę, że związane jest to na pewno z koniecznością sprawdzenia tych matur. W naszym województwie jest to ponad 6 tysięcy, około 7 tysięcy maturzystów. W całym kraju jest to bardzo dużo uczniów, którzy, już teraz nie uczniów, a maturzystów, którzy zdają egzamin, więc konieczność sprawdzenia i dlatego też tak zostało to określone.
Mhm. Musi być czas, tak, ten margines, żeby wszystko było zrobione należycie, aczkolwiek dla młodych ludzi to pewnie ten okres jest takim troszeczkę okresem stresującym oczekiwania. Pani kurator, nabory do szkół średnich, to też jest ten okres, mówiła pani o egzaminach, to też jest ważny, ważny moment.
Oczywiście w tym roku, jak zresztą w tym, który teraz jest, ale i też ten, który przed nami, jest to jeszcze ten rocznik, ta liczba uczniów, która to są też, chcę powiedzieć, że to są dzieci, które poszły też do szkół jako sześciolatki.
Wyż demograficzny jakby.
I dlatego my tych uczniów mamy tak wielu.
Mhm.
I stąd też pytanie pana redaktora.
Spotykają się roczniki, tak.
Mamy półtora rocznika. I jak zawsze jest to taki trudny czas dla organów prowadzących, żeby przygotować odpowiednią liczbę miejsc dla każdego absolwenta, ucznia absolwenta szkoły podstawowej.
Mhm.
I takie prace trwają. Dyrektorzy też już są po opracowaniu arkuszy organizacji szkół na kolejny rok szkolny, więc muszą zabezpieczyć tyle oddziałów z taką liczbą miejsc, żeby była możliwość przyjęcia wszystkich uczniów, kandydatów do konkretnych szkół ponadpodstawowych. Odbywa się to zgodnie z zasadami, które są ogólnie przyjęte. Rekrutacja, są też określone terminy i jesteśmy w trakcie prowadzenia też takiego sprawdzenia, czy na pewno tych miejsc jest wystarczająco.
Mhm.
Ja kolejny raz zwracam.
Dyrektorzy pewnie muszą zgłosić gotowość, prawda?
Oczywiście, ale to już wynika z tych opracowanych arkuszy organizacji szkół, bo zgodę na liczbę oddziałów, klas wyraża organ prowadzący. My sprawdzimy, czy na pewno ta liczba jest taka, żeby zapewniła miejsce wszystkim uczniom. My też powinniśmy mieć świadomość, i tak też się odbywa w naszym województwie, że część uczniów nie skorzysta z oferty naszych lubuskich szkół i ma takie prawo, więc zobaczymy. Ja wierzę w to, że wszyscy uczniowie będą mieli miejsce i na pewno będziemy o to pytać organy prowadzące szkoły ponadpodstawowe.
W związku z uchodźcami z Ukrainy trudniej jest obliczyć, jakie jest zapotrzebowanie na miejsce, czy nie ma to wpływu?
Nie, my mamy stałą liczbę uczniów pochodzących z Ukrainy i ta liczba się nie zmienia. Jest to około 7 tysięcy w naszym województwie. Jest to właściwie tyle samo, ile było na samym początku w zeszłym roku, kiedy uczniowie do nas przychodzili. Ta organizacja jest też trochę inna dla nich nauki, bo w zeszłym roku szkolnym myśmy mieli bardzo dużo oddziałów przygotowawczych, gdzie ci uczniowie byli osobno. Teraz są oni w naszych oddziałach. Niewiele się różni ta liczba, więc myślę, że nie będzie to miało wpływu na miejsca w szkołach ponadpodstawowych i zabezpieczenie tych miejsc.
Mhm. Na koniec chciałem zapytać o całkiem inną sprawę. Wróciła jak bumerang kwestia likwidacji karty nauczyciela. Zapowiada to minister Czarnek. Myśli pani, że to są realne plany? Nauczyciele obawiają się.
Tak, z tym, że pan minister, zapowiadając te zmiany, powiedział o konieczności tych zmian. Nie mówił o likwidacji karty nauczyciela. On nawet w jednym z wywiadów wspomniał, że całkiem możliwe, że w ogóle nazwa karta nauczyciela zostanie.
Mhm.
Chodzi o takie zmiany, które będą dobrze odnosiły się do sytuacji obecnej, ponieważ Karta Nauczyciela jest ta ustawa dotychczasowa, oczywiście z wieloma zmianami, które zostały wprowadzone w międzyczasie, ma już dużo lat, więc zmiany na pewno są konieczne i będą wprowadzone, ale jeszcze trwają rozmowy, jakie będą to zmiany. Na pewno chodzi o podniesienie statusu, rangi zawodu nauczyciela, uregulowanie wielu rzeczy, które można i powinno się wprowadzić tą ustawą. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy. Wiem, że trwają rozmowy, również rozmowy ze związkami zawodowymi, więc poczekajmy, jakie to zmiany będą. Na pewno będziemy informować.
Będziemy o szczegółach, będziemy je przekazywać oczywiście na bieżąco. Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Ewa Rawa, lubuski kurator oświaty, gościła w studiu Radia Gorzów.
Dziękuję i wszystkiego dobrego, połamania piór, chociaż wiem, że maturzyści teraz już są na salach i piszą.
Ale przekazujemy dobrą energię.
Wszystkiego dobrego.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.